Jest z nami Damian Duda, ratownik pola walki, Fundacja W Międzyczasie, często jeżdżący na Ukrainę, jeżdżący na linię frontu. Damianie, spędziłeś sporo czasu pod Bachmutem. Teraz o Bachmucie się mówi, że niby ta bitwa się zakończyła, ale tak naprawdę cały czas po zachodniej stronie Bachmutu przecież są te pozycje ukraińskie, więc walki trwają, walki na wschodniej Ukrainie cały czas trwają. Jaki jest twój ogląd sytuacji obecnej?
Pod Bachmutem, jak i w samym Bachmucie. Pracowaliśmy w mieście, którego teraz jest bardzo niewiele. To znaczy na chwilę obecną tego miasta, i to nie jest tajemnica wojskowa, są śladowe ilości. Armia ukraińska nie cofa się sama z siebie. Ona w tym momencie jest wypychana z samego miasta, natomiast pilnuje możliwości dojazdu na obrzeża miasta, gdzie dalej są wojska ukraińskie, czyli zabezpieczenie flank, gdzie idą drogi dojazdowe, jak i samej linii obrony, która jest teraz na skraju miasta.
Widziałeś to na własne oczy. Mówi się o tym, że bitwa o Bachmut była taką bitwą na wyczerpanie, którą Rosjanie wydali Ukraińcom, żeby tych ofiar ukraińskich było jak najwięcej, a z kolei okazuje się, że to trochę Rosjanie też wpadli w tą pułapkę, bo ponieśli tam ogromne straty. Bachmut był taką bardzo wyczerpującą bitwą?
Miasoróbka, maszynka do mięsa, tak mówią zarówno Ukraińcy, jak i Rosjanie. Duże straty były po jednej i po drugiej stronie. Fakt, tych strat rosyjskich było więcej, było 4 do 1, jeżeli mówimy o stratach na korzyść oczywiście ukraińską. Natomiast mimo wszystko jednak dalej to generowało dużą ilość ofiar, także po stronie ukraińskiej. W Bachmucie znikały całe jednostki, całe bataliony, jednostki niższego szczebla, po prostu przestawały istnieć na skutek ilości strat bojowych.
Co myślisz o tym, jak się ciągle dyskutuje o kontrofensywie, czy będzie ona, czy nie będzie? Mówiło się o możliwym uderzeniu pod Zaporożem, o tym, że mogą szykować w innych miejscach, czy pod Kreminną, czy pójście nawet na Mariupol. Jak ty to oceniasz? Bo wiele było spekulacji medialnych, to można powiedzieć najbardziej przegadana w mediach kontrofensywa, na którą wszyscy czekają, ale jak ty to widzisz?
Wszyscy spodziewają się, że ta kontrofensywa będzie trochę taką magiczną sztuczką, gdzie za dotknięciem czarodziejskiej różdżki ona się nagle wydarzy. Ona będzie, ona jest przygotowywana, jednostki formują się, szkolą się, sprzęt jest dowożony, ale sam Zełenski mówił o tym, że potrzeba do niej czasu, że jeżeli to ma być kontrofensywa, która nie będzie wysłaniem setki tysięcy żołnierzy na rzeź, to ona musi być przemyślana i odpowiednio przygotowana. I to się teraz dzieje, przygotowania trwają.
Co myślisz o tym, jak widzisz, gdy na przykład Rosyjski Korpus Ochotniczy, Legion Wolnej Rosji, te jednostki złożone z rosyjskich dysydentów, byłych jeńców, ludzi, którzy walczą z Putinem, przekraczają granice, walczą pod Biełgorodem, cała rosyjska propaganda tak naprawdę nie bardzo wie, jak to skomentować. No te ostatnie akcje, jak to oceniasz?
Potężny pstryczek w nos i pokazanie, że kij ma dwa końce i kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Jakby w tym momencie argument, że to walczą Rosjanie przeciwko Rosjanom, że takie transportery opancerzone można kupić w każdym sklepie militarnym, że tak naprawdę Ukraina tutaj nie jest stroną konfliktu, mistrzowskie posunięcie.
I na koniec chciałem zapytać jeszcze o samą pomoc bezpośrednio, czy to jako ratownik, czy w ogóle pomoc humanitarną. No bo na samym początku pełnoskalowej inwazji było takie wielkie, można powiedzieć, pospolite ruszenie, żeby wysyłać pomoc humanitarną, pomagać i tak dalej. Natomiast ze względu na to, że ten front się trochę bardziej przesuwał na wschód, jakby to trochę przycichło, chociaż świadomość w Polsce jest i tak duża, ale jak ty to teraz oceniasz? Czego potrzeba najwięcej? Jakie są takie główne potrzeby, które mają Ukraińcy na ten moment?
Wydaje się, że to pospolite ruszenie, jeżeli chodzi o pomoc humanitarną, faktycznie osłabło, natomiast dalej widzi się wolontariuszy, którzy przywożą tą pomoc dedykowaną. To znaczy jest jej mniej, ale jest ona mocno spersonalizowana do tego, co oddziały faktycznie potrzebują. I jeżeli chodzi o te potrzeby, te potrzeby są różne. Dlatego jest ważnym, żeby kontaktować się z fundacjami czy wolontariuszami, którzy mają kontakt z tymi konkretnymi ekipami, żołnierzami, oddziałami i wiedzą, co tym ludziom konkretnie jest potrzebne.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.